Do pubu wstąpił raz i tyle drinków w siebie wlał, że niezły złapał gaz. Dziwiono się, jak może na nogach jeszcze stać. Gdy wyszedł z pubu, legł na trawie i tak poszedł spać. Ring ding diddle diddle yo, ring daj diddle yo. Gdy wyszedł z pubu, legł na trawie i tak poszedł spać. Opodal drogą przechodziły dziewki młode dwie. Wtem jedna z błyskiem w oku rzecze: Molly, słuchaj mnie. Słyszałam różne dziwy i może to być pic, lecz jeśli prawda, to ten Szkot pod spodem nie ma nic. Ring ding diddle diddle yo, ring daj diddle yo. Lecz jeśli prawda, to ten Szkot pod spodem nie ma nic. Ring ding diddle diddle yo, ring daj diddle yo. Lecz jeśli prawda, to ten Szkot pod spodem nie ma nic. Więc by naocznie stwierdzić to, zakradły panny się i lekko wzięły w ręce swoje sukni poły dwie. Odkryły delikatnie część górną jego nóg, a tam młodzieniec tylko miał, czym go obdarzył Bóg. Ring ding diddle diddle yo, ring daj diddle yo, a tam młodzieniec tylko miał, czym go obdarzył Bóg. Ring ding diddle diddle yo, ring daj diddle yo, a tam młodzieniec tylko miał, czym go obdarzył Bóg. Zostawmy to i chodźmy wszak, nie nasza to jest rzecz. Przystojniakowi prezent dajmy, nim pójdziemy precz. Jedwabną wzięły wstęgę w kolorze navy blue i okazałe przyrodzenie obwiązały mu. Ring ding ding diddle yo, ring daj diddle yo. I okazałe przyrodzenie obwiązały mu. Ring ding diddle diddle yo, ring daj diddle yo. I okazałe przyrodzenie obwiązały mu. Natura wzywa, więc nasz Szkot na nogi stanął dwie. Pogonił w krzaki, uniósł kiece, mocno zdziwił się i rzecze: przyjacielu, co sam pod kiltem tkwisz? O nie wiem, brachu, gdzieś ty był, lecz widzę, żeś jest mistrz. Ring ding diddle diddle yo, ring daj diddle yo. O nie wiem, brachu, gdzieś ty był, lecz widzę, żeś jest mistrz. Ring ding diddle diddle yo, ring daj diddle yo. O nie wiem, brachu, gdzieś ty był, lecz widzę, żeś jest mistrz.